W przypadku porwania rodzicielskiego można skorzystać z systemu alertu dla dzieci. Tego rodzaju systemy, takie jak Amber Alert, w niektórych krajach są przeznaczone do szybkiego powiadamiania społeczności o zaginięciu dziecka w sytuacji, gdy istnieje obawa o ich bezpieczeństwo. Amber Alert to system alarmowy, który jest aktywowany w przypadku porwania dziecka i uznawany jest za jedno z najskuteczniejszych narzędzi w odnajdywaniu zaginionych dzieci. System ten wykorzystuje różne kanały komunikacji, takie jak media, telewizja, radio, billboardy, komunikaty na autostradach, a nawet powiadomienia na telefonach komórkowych, aby jak najszybciej dotrzeć do społeczności i poprosić o pomoc w poszukiwaniach. W przypadku porwania rodzicielskiego, gdy jedno z rodziców nielegalnie zabiera dziecko lub nie zwraca go po ustalonej w sądzie opiece, można zgłosić ten fakt odpowiednim władzom, takim jak policja czy Centrum Opieki Społecznej. W zależności od okoliczności i stopnia zagrożenia dla dziecka, władze mogą podjąć decyzję o aktywacji systemu Amber Alert w celu szybkiego powiadomienia społeczności o zaginięciu i poproszenia o pomoc w odnalezieniu dziecka. Warto pamiętać, że Amber Alert jest stosowany tylko w przypadku poważnych zaginięć, które spełniają określone kryteria, takie jak potwierdzone ryzyko bezpieczeństwa dziecka. System ten jest projektowany w taki sposób, aby nie nadużywać go i niepowołanie alarmować społeczności w przypadku sytuacji, które nie stanowią bezpośredniego zagrożenia dla dziecka. W każdym przypadku porwania rodzicielskiego ważne jest, aby jak najszybciej zgłosić ten fakt odpowiednim władzom i uzyskać profesjonalną pomoc. Systemy alertowe, takie jak Amber Alert, mogą być cennym narzędziem w odnajdywaniu zaginionych dzieci, ale nie są jedynym środkiem działania. Czym jest Amber Alert? Jakie kryteria muszą zostać spełnione, aby aktywować system Amber Alert w przypadku porwania rodzicielskiego? Kryteria aktywacji systemu Amber Alert w przypadku porwania rodzicielskiego mogą się różnić w zależności od kraju, w którym jest stosowany. Oto przykładowe kryteria, które mogą być stosowane. Potwierdzone zaginięcie dziecka. Musi istnieć wiarygodne potwierdzenie, że dziecko zostało porwane przez jednego z rodziców lub opiekunów bez upoważnienia lub nielegalnie zatrzymane przez niego. Zagrożenie dla bezpieczeństwa dziecka. Istnieje obawa, że dziecko może być narażone na niebezpieczeństwo fizyczne, emocjonalne lub zdrowotne w związku z porwaniem rodzicielskim. Wiek dziecka. Zazwyczaj system Amber Alert jest aktywowany w przypadku zaginięcia dziecka poniżej określonego wieku, np. poniżej 18 lat. Wiarygodne informacje o porwaniu. Muszą istnieć wiarygodne informacje dotyczące porwania, takie jak opis porwanej osoby, opis pojazdu, informacje o podejrzanym rodzicu, opiekunie lub inne istotne szczegóły, które mogą pomóc w odnalezieniu dziecka.
Natychmiastowe działanie. Aktywacja systemu Amber Alert musi nastąpić jak najszybciej po potwierdzeniu zaginięcia dziecka, aby zwiększyć szanse na skuteczne odnalezienie go. Warto zauważyć, że kryteria aktywacji systemu Amber Alert mogą się różnić w zależności od lokalnych przepisów i procedur. W niektórych przypadkach władze mogą również wziąć pod uwagę inne czynniki, takie jak historia rodziców, opiekunów, wcześniejsze przypadki porwań, obecność konkretnych zagrożeń lub inne istotne okoliczności. Najlepiej skonsultować się z lokalnymi władzami, takimi jak policja czy Centrum Opieki Społecznej, aby uzyskać dokładne informacje na temat kryteriów aktywacji systemu Amber Alert w danym kraju lub regionie. Aby aktywować system Amber Alert, muszą być dostępne pewne informacje. Oto przykładowe informacje, które mogą być wymagane. 1. Opis zaginionego dziecka. Musi być dostępny szczegółowy opis zaginionego dziecka, w tym takie informacje jak wiek, płeć, wzrost, waga, kolor włosów i oczu, znaki szczególne, np. blizny, tatuaże oraz ubranie, które dziecko nosiło w momencie zaginięcia. 2. Opis podejrzanego rodzica czy opiekuna. Jeśli porwanie rodzicielskie jest podejrzewane, ważne jest posiadanie opisu podejrzanego rodzica lub opiekuna. Może to obejmować informacje na temat wyglądu fizycznego, szczególnych identyfikujących cech, takich jak tatuaże lub blizny oraz wszelkie inne istotne informacje. 3. Opis pojazdu. Jeśli jest znany pojazd, którym podejrzany podróżuje, ważne jest posiadanie dokładnego opisu pojazdu, takiego jak marka, model, kolor, numer rejestracyjny lub inne unikalne cechy. 4. Informacje o miejscu zaginięcia. Wiedza na temat miejsca zaginięcia dziecka jest niezbędna. Może to obejmować miejsce i czas zaginięcia, ostatnie miejsce, gdzie dziecko było widziane, lub inne informacje, które mogą pomóc w określeniu obszaru poszukiwań. 5. Informacje kontaktowe. Należy podać informacje kontaktowe dla osób, które mogą zgłaszać obserwacje lub informacje dotyczące zaginionego dziecka. Mogą to być numery telefonów, adresy e-mail lub inne środki kontaktu, które są dostępne dla publiczności. Warto zauważyć, że dokładne informacje wymagane do aktywacji systemu Amber Alert mogą się różnić w zależności od lokalnych przepisów i procedur. W każdym przypadku ważne jest, aby dostarczyć jak najwięcej informacji, które mogą pomóc w odnalezieniu zaginionego dziecka.
Child Alert i Amber Alert to dwa systemy, które służą do powiadamiania społeczności o zaginięciu dziecka. Oba systemy mają na celu szybkie informowanie ludzi o zagrożeniu dla życia lub bezpieczeństwa dziecka i mobilizację społeczności w celu odnalezienia dziecka jak najszybciej. Jednak istnieją pewne różnice między tymi dwoma systemami. Amber Alert, z drugiej strony, jest systemem, który działa głównie w Stanach Zjednoczonych. Jest to również system alarmowy, który jest aktywowany w przypadku zaginięcia dziecka, ale ma nieco inne podejście niż Child Alert. Amber Alert koncentruje się na natychmiastowym powiadomieniu społeczności o zaginięciu dziecka, szczególnie w sytuacjach, gdy istnieje obawa o bezpośrednie zagrożenie dla życia dziecka. Informacje o zaginięciu są przekazywane przez organy ścigania do różnych mediów, takich jak telewizja, radio, systemy powiadomień na telefonach komórkowych itp. Również tutaj społeczność jest zachęcana do zgłaszania wszelkich informacji, które mogą pomóc w odnalezieniu dziecka. Amber Alert ma na celu szybkie zaangażowanie społeczności w poszukiwanie zaginionego dziecka w celu minimalizacji ryzyka i zwiększenia szans na jego odnalezienie. Podsumowując, Child Alert i Amber Alert to dwa różne systemy, które mają na celu powiadomienie społeczności o zaginięciu dziecka i mobilizację społeczności w celu odnalezienia dziecka jak najszybciej. Child Alert działa głównie w Europie, podczas gdy Amber Alert działa głównie w Stanach Zjednoczonych. Oba systemy mają podobne cele, ale różnią się nieco podejściem do powiadamiania społeczności i natychmiastowego zaangażowania w poszukiwania zaginionego dziecka. W obu przypadkach społeczność odgrywa kluczową rolę w odnalezieniu dziecka i zapewnieniu mu bezpieczeństwa. Głównym celem zarówno systemu Child Alert, jak i Amber Alert jest powiadomienie społeczności o zaginięciu dziecka i mobilizacja społeczności w celu jak najszybszego odnalezienia zaginionego dziecka. Obydwa systemy mają na celu minimalizację ryzyka dla życia i bezpieczeństwa dziecka poprzez zaangażowanie jak największej liczby osób w poszukiwania. Amber Alert skupia się na natychmiastowym powiadomieniu społeczności o zaginięciu dziecka, szczególnie w sytuacjach, gdy istnieje obawa o bezpośrednie zagrożenie dla życia dziecka. System ten przekazuje informacje o zaginięciu dziecka do mediów, takich jak telewizja, radio, systemy powiadomień na telefonach komórkowych itp. Społeczność jest również zachęcana do zgłaszania wszelkich informacji, które mogą pomóc w odnalezieniu dziecka. Oba systemy mają na celu szybkie zaangażowanie społeczności w poszukiwanie zaginionego dziecka w celu minimalizacji ryzyka i zwiększenia szans na jego odnalezienie. Społeczność odgrywa kluczową rolę w odnalezieniu dziecka i zapewnieniu mu bezpieczeństwa. Child Alert i Amber Alert są systemami powiadomień o zaginięciu dziecka, które zostały wprowadzone w różnych krajach, aby zwiększyć szanse na odnalezienie zaginionych dzieci i zapewnić im bezpieczeństwo.
Amber Alert z kolei został wprowadzony w Stanach Zjednoczonych i jest stosowany również w innych krajach, takich jak Kanada, Meksyk, Australia i kilka krajów europejskich. System ten jest nazwany na cześć dziewięcioletniej dziewczynki o imieniu Amber Hagerman, która została porwana i zamordowana w Teksasie w 1996 roku. Amber Alert działa na zasadzie szybkiego i szeroko zakrojonego powiadomienia społeczności o zaginięciu dziecka w sytuacji, gdy istnieje poważne ryzyko dla jego życia. Informacje o zaginięciu są przekazywane do mediów, takich jak telewizja, radio, systemy powiadomień na telefonach komórkowych, a także wyświetlane na autostradowych tablicach informacyjnych. Społeczność jest również zaangażowana w poszukiwania i jest zachęcana do zgłaszania wszelkich informacji, które mogą pomóc w odnalezieniu dziecka. Oba systemy, Child Alert i Amber Alert, mają na celu maksymalne zaangażowanie społeczności w poszukiwanie zaginionych dzieci. Działają na zasadzie szybkiego i szeroko zakrojonego powiadomienia społeczności o zaginięciu dziecka, aby zwiększyć szanse na jego odnalezienie i zapewnić mu bezpieczeństwo. W obu przypadkach społeczność odgrywa kluczową rolę w odnalezieniu dziecka poprzez zgłaszanie informacji i współpracę z odpowiednimi służbami.